Ostatni dzień marca publiczność trzynastych Polkowickich Dni Teatru spędziła w towarzystwie Leszka Mądzika i jego najnowszego spektaklu Przejście. Już na samym początku widzowie czuli, że mają do czynienia z czymś niezwykłym. Zostali bowiem wprowadzeni na specjalnie przygotowaną widownię wąskimi schodami w gęstym półmroku. Przestrzeń została bowiem zredukowana do czarnego wnętrza. W spektaklu Leszka Mądzika czas biologiczny współistnieje na równych prawach z czasem metafizycznym. W tle słyszymy delikatnie przepływającą wodę, by za chwilę ujrzeć postać odzianą w szynel i trzymającą wagę, symbol życia i śmierci. Wraz z kolejnymi przebłyskami światła, zredukowanego niemalże do minimum, wyłaniają się kształty. Platformy z trumnami, następnie nagie ciała uwalniające się z kokonów. Wszystko zdaje się ożywać tylko dzięki światłu i umierać, gdy go brakuje. Przejście jest próbą dotarcia do kresu naszej egzystencji. Reżysera interesuje człowiek jako ciało skazane na narodziny, miłość i śmierć. Na tych samych motywach oparta została również fenomenalna muzyka, którą specjalnie do spektaklu skomponował Tomasz Stańko. Zobaczyliśmy spektakl niezwykły, jak to zawsze u Leszka Mądzika bywa, pochłaniający emocjonalnie i intelektualnie, zmuszający do refleksji. Jest pan przyjacielem Polkowic. Tworzy pan plakaty do naszego festiwalu. Proszę mi powiedzieć, dlaczego Polkowice?
Ha, wie pani, no to rzeczywiście jest w tym pewien fenomen tej mojej obecności w Polkowicach, ale także na to musi się złożyć dwa elementy. Muszą obie strony tego przeczucia bycia sobą chcieć. I ja zawsze się tam otwieram, kiedy czuję, że jest jakaś taka potrzeba spotkania się z tym, co ja czynię w sztuce, czyli z teatrem, z warsztatami, z wystawą, którą też tu pokazywałem. I powiem pani, że na mojej mapie podróży po świecie to jest wyjątkowe miejsce i myślę sobie, że jak pracuję nad nową premierą, to szczerze powiem, zastanawiam się, jak tu w Polkowicach będzie to odebrane. I jest jakiś dla mnie klimat, który mi bardzo pomaga w tworzeniu, powiem pani. I I za sprawą, nie wiem, i samego dyrektora, i za sprawą tego klimatu, który tu jest. No i myślę, że wie pani, jestem w tym dobrym znaczeniu takim niewolnikiem Polkowic, ale proszę to rozumieć jako jakiś taki kapitał. Po prostu jestem w tym dobrym też znaczeniu skazany na te Polkowice i, i myślę, że, że chciałbym, żeby to jak najdłużej trwało.
Czy dzisiaj, gdyby pan zaczął tworzyć teatr ponownie, jakby, tak. Czy byłby on w tym samym kształcie, czy przybrałby już inną formę?
Czy dzisiaj by się taki teatr urodził? Ja myślę jednak, że tamten czas, kiedy on powstawał, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, nawet osiemdziesiąte, dał mu jakąś niesamowitą atmosferę, w której myślę, że mogłem urodzić taką formułę teatru. Boję się, że kiedybym teraz zaczynał, byłbym pod presją jakby innej sytuacji, która może nie wyzwoliłaby tych odczuć, które miałem wtedy i które w jakiś sposób spontaniczny, bezinteresowny, emocjonalny kazała mi tworzyć ten teatr. I myślę, że dzisiejsza rzeczywistość jakby troszkę w kontekście też zespołu, z którym się pracuje i w ogóle pewnego myślenia u, u ludzi przesunęła ciężar z pewnej duchowości na pewien materialny świat. Kiedy robiłem ten teatr, on miał pojęcie teatru studenckiego jeszcze wtedy, to było jakieś szaleństwo, było jakieś oddanie się bez zastanowienia, ile się pracuje, ile czasu temu się poświęca. Mam wrażenie, że teraz jest mi jakby łatwiej przez sam fakt, że już to zaistniało, że ten teatr jest i jakby ma taką charakterystyczną, rozpoznawalną swoją wizję, ale, ale na pewno byłby inny. Byłby inny i nie wiem, czy mógłby tak głęboko zajrzeć do człowieka, choć on to dalej robi, ale jakby tam się urodził, w tamtym czasie był tym rdzeniem i teraz ja tylko go chcę uratować, kontynuować.
W pana spektaklach brak scenariusza. Z czego to wynika? Bo to takie dość nietypowe dla spektaklu, bo to jest jednak podstawa.
Wie pani, to nietypowe, ale u mnie jakby i konieczne, że ja nie mam potrzeby racjonalnego czasami nazwania poprzez zapis, poprzez literaturę, czyli jakby nawet anegdotę, tego, co się ma zdarzyć. Jest takie przeczucie, że pewien stan musi być po drugiej stronie, czyli u widza, że go noszę w sobie i teraz, kiedy bym go rozbierał na części pierwsze albo taką intelektualną formę nadawał, to bym coś z niego zgubił albo bym się od niego oddalił. Dlatego nieprzypadkowo kiedyś powiedziałem, że myślę obrazami, bo jest taki zapis tylko w podświadomości czy świadomości tego, co się robi, ale nigdy nie przekładałem tego na taki no, scenariusz pisany, który by był podstawą do powstania spektaklu. On się rodzi w tym przeczuciu, budowaniu obrazów, które nosi się w sobie. I ja potem z takim bagażem się spotykam z zespołem, z aktorami i jakby lepimy, konstruujemy wydarzenia, zmieniając nieraz kolejność, ale, ale jakby zostawiam tutaj ten moment improwizacji.
Obraz zastępuje tutaj słowo, tak? Bo, bo spektakle są również nieme.
Wie pani, zastępuje słowa, a nawet mam wrażenie, że głębiej idzie. I Po tylu latach i tych, po tylu premierach jakby rodzi się we mnie też takie przekonanie, że głębiej możemy do człowieka zajrzeć, nie odzywając się. Że w obrazie połączonym z muzyką zaglądamy do tych warstw, które gdzieś rozum sobie z nimi nie daje rady, albo no właśnie, jest bezradny. I dlatego wierzę w taką przedsłowną sytuację, która rodzi sztukę, ale to jest i w malarstwie, wie pani, w rzeźbie, w ogóle w tej niewerbalnej sztuce.
Powiedział pan też, że y, zawsze chciał prowadzić dialog o tym, jak zbliżyć się do duchowej tajemnicy. Czy właśnie przejście jest takim dialogiem?
Ha, wie pani, zawsze pragnę, żeby się coraz bliżej do tego no, zetknąć z tym, przeczuć i być, a może i coś odkryć, że jakby dotrzeć do tej tajemnicy. I jest taka potrzeba we mnie i myślę, że każda kolejna premiera, która wierzę, że powstanie, będzie chciała być jakby dalszą próbą, nie wiem, gdzieś tam zanurzenia się głębiej, no dotknięcia tego, co zdawałoby się, że nie, może nie dane nam tu jest na tym padole. Ale tak, spektakl Przejście robi taki, chciałbym, żeby tak było i mam przeczucie po tych y, prezentacjach, które były do tej pory, że zagląda do człowieka jeszcze bardziej y, w tej strefie, której dotyka y, czasu, przemijania, odchodzenia. I nieprzypadkowo tutaj ciało ludzkie jest takim testem na to. Ja z nim się spotykam bardzo witalnie. W pierwszej fazie bardzo to ciało jest młode i potrzebujące siebie, kokietujące się, uwodzące, ale czas jakby zmienia też jego zadania. Nie mówię, że, że coś traci na tym, odwrotnie, nawet myślę, że w swoim czasie ono jeszcze coś dopełnia i, i robi pełniejszy wymiar człowieczeństwa, ale opuszcza też tą warstwę, która nas fascynowała w młodości. I ja za nim podążam, za tym czasem jego, za nim, które się to ciało patynuje, rdzewieje. Jest jakiś proces, który go zabiera, aż go całkowicie zabiera w finale.
W przejściu dadzą się odnaleźć pewne reminiscencje z częścią tryptykowej realizacji Osąd. Czy w takim razie praca nad spektaklem Osąd miała wpływ na powstanie przejścia?
I myślę, że tak, bo, bo to nie jest tak, że się kiedy w jednym czasie, albo to był jeden rok, pracuję w wielu miejscach i, i nawet choć preteksty są różne, to coś musi być wspólnego. I y, obraz Memlinga, Sąd Ostateczny i ten spektakl, wydaje mi się, że coś znalazł wspólnego, że żywił się sobą. Pewne elementy mi się urodziły silniej w przejściu, inne w osądzie, ale ponieważ one powstały w jednej oktawie czasowej, to myślę, że to jest jakaś konsekwencja także w tej pozytywnej, dobrej urody ciała, które mnie ujęło i jakoś zafascynowało, które spotkałem to ciało w pantomimie Tomaszewskiego we Wrocławiu. Ale tu chciałem znaleźć jeszcze go inny jeszcze wymiar. I rzeczywiście przygoda z tym ciałem jest w obu spektaklach takim łącznikiem.
Zaprosił pan do stworzenia muzyki Tomasza Stańko. Czy łatwo go było namówić i czy miał wolną rękę w trakcie procesu tworzenia muzyki?
Oba elementy były tutaj, tak jak pani przeczuwa. Łatwo go namówiłem i dużo miał margines własnej improwizacji, twórczości. To było o tyle dla mnie bezpieczne, że ja znałem jego muzykę i jakby szybko porozumieliśmy się w takim skrótem myślowym. Nie musieliśmy sobie za dużo mówić. Po prostu, jeżeli ma się z kimś wspólny język, to nie trzeba sobie wiele rzeczy wyjaśniać. I, i poszło to potem no, bardzo sprawnie, szybko i, i kiedy z tą muzyką się zetknąłem, kiedy ona powstała, to wiedziałem, że ona organicznie tu bardzo mocno temu spektaklowi pomaga i mogę teraz powiedzieć, że to był dla mnie szczęśliwy wybór, współpraca z nim.
W tym spektaklu obserwujemy też pewne odejście od horyzontalności do wertykalności. Jakie to ma znaczenie dla, dla samego spektaklu?
No, zasadnicze znaczenie, bo, bo zawsze miałem taką potrzebę, ale nie zawsze sobie też z tym we właściwych momentach radziłem, że chciałem cały czas zaglądać w głąb. W głąb nie tylko naszego czasu odchodzenia, ale także jakby otwierając poszczególne warstwy gleby, ziemi. Raz ona jest na wierzchu, jest łąką, jest czymś, co nas daje nam pewien komfort bycia i szczęśliwości, jak jest i na łóżku, prawda, to jest ta pierwsza płaszczyzna, ale ja coraz głębiej schodzę, jakby zabierając to ciało w wędrówkę coraz głębszą i coraz bardziej je umartwiając, czy powiedzmy uczyniąc jakiś uwiąd w nim, ale schodząc w głąb. I to jest takie otwieranie no, tego, tych warstw, które gdzieś ku temu dołowi w głąb każą widzowi zajrzeć i, i ten kierunek jest właśnie pionowy, a nie poziomy, jak było w innych spektaklach.
Skąd pan czerpie y, inspirację do swoich spektakli?
Wie pani, to jest, to jest z jednej strony trudne, bo sam tak do końca sobie nie mogę powiedzieć, ale, ale próbuję jednak. Myślę, że, że jest to, wie pani, w ogóle zobaczenia świata przez obraz. Czyli ja mniej przez literaturę, ale przez to, co mi światło, promień jego obnaża przez fakturę, którą świeci, przez skórę, przez ciało, przez twarz. I, i jakby to mi buduje masę skojarzeń. Ja sobie to transponuję i gdzieś w jakiś sposób potem taki dziwny scenariusz w myślach buduję, takie kadry, które mi się układają w pewną całość. Myślę, że jest to po prostu rozglądanie się za tym, co się dzieje, patrzenie na to, co się dzieje. I jakby, nie wiem, czasami są momenty, które silniej mnie do czegoś prowokują, każą mi się dłużej zatrzymać na jakimś fragmencie i, i z tego sobie buduję potem dramaturgię spektakli.
Co pan sądzi na temat festiwalu teatralnego w mieście, w którym teatru nie ma?
No, wie pani, to ma dużą klamrę i dużo wspólnego z tym, co powiedziałem na początku, dlaczego chcę się też tu pojawiać, bo, bo jest pewien tu fenomen, rzeczywiście. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w sali gimnastycznej, jesteśmy w przestrzeni, która nigdy nie była teatrem, prawda? Nie ma klasycznej sceny, nie ma kurtyn, zasłon, nie ma, no jest inny charakter ma to wnętrze, ale jest widownia, która bardzo tego teatru pragnie. Ona jest zawsze dla mnie y, jakaś emocjonalnie zaangażowana w to, co przychodzi. To jest jakiś, wie pani, myślę, że nawet coś jest cudownego w tym dobrym słowie prowincja, jeżeli tutaj można by powiedzieć, bo, bo jest jeszcze pewna autentyzm, jest jeszcze jakaś prawdziwa szczerość I autentyczne przeżywanie. I ja taką widownię tu przeczuwam. Poza tym osoby, które tworzą to, budują i już żyją kolejną edycją. To jest jakaś pasja, jest coś cudownego i takiego bezinteresownego, bym powiedział, w myśleniu, bo jest radość tego tworzenia. Także cieszę się, że, że cały czas pan Andrzej Wierdak to czyni, że on to robi, bo, bo myślę, że jest duszą tego przedsięwzięcia i dla mnie no, to jest fenomenalna postawa i bardzo mi się to podoba i, i cieszy i życzę Polkowicom kolejnych edycji.